Jeżeli to prawnik pisał, no to powiem szczerze, że no wydaje mi się, że bym musiał być takim samym debilem jak Eltos. Niech czekają tam, niech e, Rafał tam się ustawi w kolejeczkę.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty. Kasjusz Don Kasjo Życiński.
Dzień dobry.
Stoczyłeś pojedynek z Marcinem Najmanem. To właściwie to nie był pojedynek, no bo ciężko to nazwać pojedynkiem.
Ciężko nazwać to pojedynkiem.
Kasjo chce go bić dalej.
Co tu się dzieje?
I awantura!
Awantura!
Co tu się dzieje?
Kłopoty, kłopoty Najmana, chciałoby się rzec.
Teraz czterech, trzech ochroniarzy trzyma Kasja. Kasjo krzyczy.
Kasjusz, krótki komentarz.
No, żenada z jego strony. No nie wiem, to jest, to była ucieczka e, moim zdaniem po tym, jak e, on na tą gardę, ja dostałem zezwolenie od swojego trenera. Myślałem, że powie, że no bo on taki typowy sportowiec, e, chłopaków prowadzi po medale e, w boksie olimpijskim. No i przyjechał na tą walkę, e, zgodził się. No i spytałem go, czy mogę wejść w półdystans, nie? On mówi, Kasjusz, jak czujesz, to wchodź. A ja tak mówię po analizie, że Marcina w ogóle ciosy nie mają siły. To, że on jest tutaj wielki, ale wiadomo, no jak technicznie nie wyprowadzisz ciosu, to te ciosy są pchane i one w ogóle siły nie mają. I jak on walnął te trzy, tak jak pomyślałem, że huragan zrobi, powiedziałem do niego, co jest, Marcinku? I on wtedy stracił nadzieję. Jak ja już go zepchałem tym lewym na, na klatkę, to on dlatego poszedł po te nogi, bo chciał zakończyć, chciał dyskwalifikację. Nawet widać właśnie, jak on obalił, to on zdziwiony jest, że ten sędzia nie przerwał tego.
Czy będzie pozew dla Najmaza za to, że udostępnił dane osobowe Kasjusza? Wszystko jest na kanale YouTube. Kto wygrał?
Ja to tak powiem szczerze, że zbytnio nie mam czasu, żeby tam robić wokół siebie szum, że teraz mu pozwy jakieś zakładam. Będzie, jak już będę musiał, to po prostu najwyżej go zgnoję tak, że już doszczętnie wtedy wszystkie argumenty sobie wypiszę na karteczce na niego i bo ten jego pozew to też, no tak jak spojrzałem, nie umniejszając <laughs> nikomu, ale jeżeli to prawnik pisał, no to powiem szczerze, że no wydaje mi się, że bym musiał być takim samym debilem jak Eltos, no bo naprawdę te, tam nie było nawet uzasadnienia, więc albo jak Eltos Marcin lubi e, tak wszystko pod publikę, żeby szum o nim coś było głośno, bo widzę, że go mocno boli to, że ja w ogóle tak jakby nie daję mu tej atencji. Za, za bardzo nie komentuję, już tam chwilę powiedziałem, e, akcja unfollow e, Eltosta, e, Najmana, po to, że po prostu nie, uważam, że nie zasługuje na jakąkolwiek atencję od ludzi, bo oszukał ludzi w ostatniej walce, bo tak jak wcześniej wypowiadałem się wcześniej, Tak jak gdzieś tam ankietę zauważyłem, że siedemdziesiąt pięć procent ludzi w Polsce kupowało galę z Eltostem po to, żeby się pośmiać, dwadzieścia pięć procent to niewidomi i, i teraz oszukał wszystkich, no bo jakby, wiecie, jeszcze w boksie klepnął czy coś, no to okej, to wszyscy tego mogli się spodziewać, ale on tu oszukał. Miał zasady bokserskie, a on oszukał. Ja jestem w Fame M M A, w freakowej federacji. Eee, wyzywam nie, powiedziałem, że chętnie bym e, zawalczył z kimś z U F C e, i też tam niektórzy nie rozumieją, bardziej ci zawodnicy z Fame M M A, że tutaj do mnie kolejka ta się ustawia, tylko oni nie, nie, nie wpadli na taką refleksję i w ogóle się nie zastanowili, nie przeanalizowali, że ja tak naprawdę zdobyłem tą pozycję, którą mam. Walczyłem pierwszą walkę w M M A, potem pstryczka walnąłem drugiemu temu gościowi, co się wycofał z pierwszej walki, to zrobiłem w K jeden. Potem ja miałem konflikt do, do gościa, to zrobiłem ją również w M M A, bo on tylko w M M A się zgodził. Ja go chciałem zlać bardzo, no to się zgodziłem, zlałem go. Tutaj Eltostowi to mi nie zależało, bo tylko jak słyszałem te głupoty, jakie on wypowiada do wszystkich walk w M M A, że w boksie to jest jedyny prawdziwy męski sport, to, e, no to powiedziałem mu, że amator, tak jak on mnie melanżownik na, nazywał, to chciałem mu pokazać, że taki melanżownik, no to go zleję.
Walka Don Kasjo kontra Przemysław Saleta by rozsadziła internet.
<laughs> Nie, to, to ja, ja wolę, pan Przemysław e, sympatyczny gościu, ja jednak e, lepiej się czuję, tak jak mówię, już motywacji do sportu nie mam, więc się czuję w prawdziwych e, konfliktach lepiej, bo, bo wtedy mam motywację, żeby mu udowodnić i przysłowiowo zamknąć tą <laughs> jadaczkę. Taką anegdotę wam powiem, bo ostatnio jak mój trener właśnie, z którym większość tytułów zdobyłem w boksie olimpijskim, to tam też był mój przyjaciel w narożniku i mu opowiadał, mówi, to ja ci powiem, jak Kasjusz w wieku dziewiętnastu lat przyszedł do nas do klubu, jak ja zobaczyłem jego technikę, to się za głowę złapałem, mówię, co to ku-? Mówi, że chciał nawet mnie wywalić, nie? Ale potem jak zobaczył po kilku sparingach, że cały czas idę do przodu, mówi, kurde, taki charakter ma. I no i potem nie żałował, że mnie zostawił, bo tak jak y, powiedział, że ciężko czasem kogoś spotkać z takim charakterem. Więc pozdrawiam trenera Marka Chrobaka z Sakogna.
Rafał Jackiewicz wyzwał Kasjusza do walki w boksie bądź M M A. Czy Kasjusz rozważa tę propozycję?
No to już tak jakby wcześniej nawiązałem do tego, widzę, że coraz więcej i tam zawodników z M M A, no nie umniejszając Rafałowi Jackiewiczowi, ale on miał swój czas. No i teraz y, ja skoro właśnie celuję, tak jak on tam widziałem wpis, e, Celuje w kogoś z U F C, no to niech poczeka. Teraz zwłaszcza, że mam dwie kontuzje, dwie kontuzje, to nagle wszyscy chcą się ze mną bić. E, więc najpierw wyzdrowieję, pokażę, że zleję gościa z U F C. E, no i wtedy mam nadzieję, że już pozamykają. Niektórzy chociaż dalej będą niewiarkowie, że z tym nie wygram, z tym nie wygram. Panie Andrzeju, zobacz pan, jak to wygląda. Jak jest dziesięciu rywali, którzy teraz, czy nawet z piętnastu ich jest, którzy chcą ze mną walczyć. I wiadomo, włodarze też patrzą, która walka najlepiej tak jakby się sprzeda, bo to też jest biznes, tak? Więc skoro ja z tym zawalczę, no bo włodarze też uznają, że to będzie najlepsze, najlepsze show, no i ten, ten, ten zostanie bez walki, no to wszyscy wtedy ci tam, każdy ma jakichś swoich fanów. I no, bo bałeś się z tym, bo się bałeś z tym. No, no ja nie dam rady. Dla mnie mogą wchodzić, naprawdę się zmieniać co trzy rundy, bo ja w boksie się tak bardzo dobrze czuję, bym miał motywację, mogą wchodzić po kolei. Mi to naprawdę bez różnicy, bym miał motywację, żeby się przygotować, ale z wszystkimi nie zawalczę, więc niech czekają tam, niech Rafał tam się ustawi w kolejeczkę może, albo niedługo eliminację z włodarzami też porozmawiam, może zrobimy eliminację tak jak do pasa W B C i będą o pretendenta się bić, więc no a
Jak ja, to jak ja teraz nie powiem, że chcę walczyć z tobą, to co, popełnię faux pas?
nie, myślę, że raczej, raczej to by było głupie właśnie, tym bardziej, bo jak jeszcze ci z Fame M M A tam się ustawiają w tą kolejkę i chcą ze mną walczyć, wiadomo, im zależy na tych follow, na lajkach, na zainteresowaniu, wiedzą, że no robię rekordy wszystkich tak jakby programów Fame M M A, no bo mam siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, gdzie face to face miał być z Marcinem, ale wyszedł, że był Don Kasjo Król kontra Kasjusz Życiński na face to face, no i pobiliśmy mój ostatni rekord, bo też do mnie należał poprzedni czterdzieści trzy tysiące na face to face na żywo, to pobiłem go do siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, pomimo że byłem sam. No i wiadomo, że im o to chodzi. A jak y, y, sportowcy wyzywają, tym bardziej, że wiedzą taką kolejkę, no to to jest dla mnie trochę bez sensu, nie?
Przemek, przygotowaliśmy film z walk bokserskich Kasjusza. Był brązowym medalistą Mistrzostw Polski. Nie jest to jakiś tam bokserski ogórek, bo walczył też w W S B. Oceń jego umiejętności. Ty jako mistrz Europy w boksie.
Przemek, zero dyplomacji, hmm. oceniasz tak, jak uważasz.
Przyzwoita e, lewa ręka, dobre wyczucie dystansu. Oczywiście no, różnych błędów technicznych to można się, można się dopatrzeć. Natomiast no, tak czy siak w sportach walki mm, wszystko sprowadza się do charakteru, który albo masz, albo nie masz. Techniki można się, można się nauczyć, swoje jakieś e, braki takie wynikające nawet e, nie wiem, z warunków fizycznych można, e, można zamienić w plus, jeśli się zmieni taktykę i styl walki.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.